Witamy w wiadomościach futbolowych Ligi Szóstek, jedenasty tydzień za nami. Mecz pod znakiem spotkania Deniko Drink, Deniko Drink Team T B Edukacja na korzyść T B Edukacji.
Tak, no zdecydowanie na korzyść edukacji trzeba powiedzieć, że, że edukacja w mocnym składzie zagrała mądrze.
Pytanie, czemu tak późno w takim mocnym składzie?
No, wiemy, że tam też były kontuzje, inne kwestie. No, być może mobilizacja za późno, niemniej jednak dzięki temu zwycięstwu T E B zachowuje szansę na, na mistrzowski tytuł. W tym momencie jest na trzecim miejscu tabeli, a więc liczy się jak najbardziej w walce o medale. Zachowuje szansę na mistrzowski tytuł także przez to, że trzydzieści cztery zremisowało z Etanolem. Mówiliśmy, że to jest drugi, przed tygodniem, to jest drugi mecz zespołów z czołowych miejsc. No i okazało się, że trzydzieści cztery tutaj się potknęła. No i przewaga nad strefą, nad grupą pościgową to cztery punkty na dwa mecze przed końcem, więc sytuacja znakomita. Natomiast wiemy, że jeszcze w ostatniej kolejce trzydzieści cztery zagra z Edukacją. No a wcześniej mecz z Rzymą Siermięgą, która może mieć nóż na gardle i bić się o utrzymanie, bo, bo jeśli Czyżyny na przykład wygrały w przyszłym tygodniu z Piratami z Karaibów, no to a Rzymła grała, będzie grała właśnie trzydzieści cztery i przegra, no to teraz przewaga przed ostatnią kolejką nad strefą spadkową może być tylko jedno punktem.
To będzie też niesamowite spotkanie, no bo z jednej strony trzydzieści cztery, z drugiej Kacper Kęska. Zobaczymy, czy, czy wystąpi, no i czy zabierze mistrzostwo trzydziestce czwórce, prawda? Drużynie, w której podobno ma, podobno ma występować.
No właśnie.
Ja słyszałem taką opinię na lidze, że trzydziestka czwórka będzie zdobywać mistrzostwo na Rzymle. Kiedyś Wisła zdobywała mistrzostwo na Łazienkowskiej, teraz podobno trzydziestka czwórka ma zdobyć to mistrzostwo na, na Rzymle. No, znają się te zespoły bardzo dobrze, no bo, bo grały też sparingi już wcześniej. No niesamowite, niesamowite, niesamowite spotkanie, no i zobaczymy, czy trzydziestka czwórka sięgnie, sięgnie po tytuł. No ale też inne zespoły grały. Amber Gold wygrywa z Piratami pięć do czterech.
Tak, to nie był udany tydzień dla Piratów, którzy mieli ze sobą dobry okres zwycięstwa z Etanolem, z Drink Teamem. Teraz porażka nieznaczna z Amber Gold. No i potem przyszła jeszcze jedna porażka Piratów w tym dokończonym meczu z trzydzieści cztery. Nie udało się odrobić straty, trzydziestka czwórka powiększyła swoją przewagę do trzech goli, wygrała cztery do jednego. No a Amber Gold dzięki temu zwycięstwu z siódmego w pewnym momencie przesunął się na pierwsze miejsce. Na ten moment jest na piątej lokacie, no ale tak jak mówiliśmy tam w tej górnej połówce tabeli, no to nawet siódma drużyna ma szansę na miejsce medalowe. Rzymła Siermięga, o której wspominaliśmy w tym tygodniu, wygrała z Bujakowianką sześć do pięciu, mimo że w pewnym momencie no już no, znacząco przegrywała. Udało jej się stratę odrobić, no i ostatecznie wygrać różnicą jednego gola. To oznacza, że, że Bujakowianka już z ligi, z ligi spadła.
C A Sharks dobrze rozpoczęli mecz z Geozenitem, natomiast ostatecznie musieli uznać wyższość właśnie Geo. Natomiast także jak w przypadku meczu Rzymły, tutaj zdecydowała różnica jednego gola. Sharksi do końca walczyli o odrobienie strat, ostatecznie przegrali różnicą jednej bramki. No i w meczu o uniknięcie, można powiedzieć, ostatniej lokaty w tabeli Liga Sport kropka p l zremisowała ze Eskulapem. No i to, co można powiedzieć charakterystyczne, Eskulap miał sporo takich, można powiedzieć, problemów kadrowych w tym sezonie, no to w tym meczu też Liga Sport miała, grała tylko przez krótką, no i remis dwa do dwóch. Rafis na dobre potwierdził, że
Rafis broniący się przed spadkiem jeszcze kilka kolejek temu, teraz nagle okazuje się, że jest na drugim miejscu i całkiem realne szanse. No jeśli nie na mistrzostwo, to, to na medal.
no znowu na obronę wicemistrzostwa, bo na ten moment Rafis jest na drugim miejscu w tabeli.
Dokładnie.
No i tutaj będzie pewnie tak jak przed rokiem wspomniał mecz właśnie z Czyżynami przegrany. Tak w tym sezonie chyba mecz z Bujakowianką będzie takim, takim meczem, który, który kosztuje Rafis bardzo wiele.
Po raz kolejny.
Natomiast jeśli chodzi o mecz z Czyżynami, to znowu Woda starał się zatrzymać Rafis, no ale tym razem to się nie udało, mimo znakomitej formy bramkarza Czyżyny przegrały.
Mówiliśmy o tym meczu tak naprawdę o mistrzostwo trzydzieści cztery Rzymła, no ale niesamowita walka o te medale będzie w następnym tygodniu.
Tak, w następnym tygodniu będą mecze Rapisu ze Stonolem, T B Edukacji z Geozenitem, a więc no, taki można powiedzieć szlagier. Natomiast no, w ostatniej kolejce też będą bezpośrednie mecze, o, między innymi o medale, natomiast teraz tak chcieliśmy się trochę skoncentrować na tym, co na dole, bo na dole możemy poznać ostatniego spadkowicza tak naprawdę w następnej kolejce. Jeśli Czyżyny przegrają z Piratami z Karaibów, no to pożegnają się z Ligą A. W tym momencie Piraci mają trzy punkty przewagi nad Czyżynami. Bilans bramkowy podobny, obie drużyny na minusie, minus osiemnaście Czyżyny, minus szesnaście Piraci. Piraci strzelają więcej goli, więcej tracą. No i jeśli chodzi o najlepszych strzelców, no to tutaj charakterystyczna sprawa, że dla Czyżyn najwięcej strzela Michał Konieczny i tylko pięć goli.
Ciekawe, prawda?
Kilku zawodników ma po cztery trafienia. Natomiast no, jeśli chodzi o Piratów, no to tutaj Błasiak zdecydowanie wyróżnia piętnaście goli. Natomiast Czyżyny ogólnie mało strzelają, to jest dwadzieścia siedem goli w jedenastu meczach, więc nie, nie tak jakoś dużo, tylko Liga Sport kropka p l ma tych goli strzelonych mniej. To też przekłada się na dorobek najlepszego strzelca.
No, ta przedostatnia kolejka zapowiada się wyśmienicie, tak więc zapraszamy do, do oglądania, do oglądania spotkań Ligi A. Zobaczmy na szóstkę tygodnia i do zobaczenia za tydzień.